5 George K. 5 George K, 496 Broadway between Broome and Spring. 10-4.
Dzień dobry, inspektor Piotr Cekała, komendant Szkoły Policji w Słupsku. Niezmiernie miło mi Państwa gościć w Szkole Policji w Słupsku, w najstarszej jednostce organizacyjnej, najstarszej jednostce szkoleniowej, kształcącej młodych adeptów sztuki policyjnej. Jednostce, która stawia przede wszystkim na tradycję, stawia na bardzo wysoką jakość realizowanych szkoleń i przede wszystkim dba o to, żeby poziom wyszkolenia młodych policjantów był jak na najwyższym poziomie. Zapraszam do wirtualnego spaceru po Szkole Policji w Słupsku.
Dzień dobry. Zapraszam Państwa na spacer po najstarszej w Polsce szkole policji. Zaczynamy od najważniejszego elementu dokumentującego ten okres, mianowicie obelisku, na którym co prawda słońce nie pozwala odczytać, ale mamy napis Centrum Wyszkolenia Milicji Obywatelskiej, Ogólnopaństwowa Szkoła Szeregowych, Szkoła Milicji Obywatelskiej i Szkoła Podoficerska i Szkoła Policji do 1995 roku, bo to obejmuje ta historia. Najważniejszym elementem historii szkoły jest sala tradycji. Najważniejszym elementem sali tradycji, z której zaczynają się wszystkie uroczystości państwowe i resortowe, jest sala sztandarowa. Ta szkoła, poza tym, że jest najstarszą, ma najważniejszy element świadczący o tej historii, mianowicie, proszę spojrzeć, to jest najstarszy w Polsce sztandar Centrum Wyszkolenia Milicji Obywatelskiej. Jest o tyle ciekawy, że mamy z tego sztandaru także gwoździe z jego fundatorów oraz to, co jest aktualnością i kontynuacją tejże tradycji, mianowicie drugi sztandar dotyczący Szkoły Podoficerskiej Milicji Obywatelskiej i sztandar aktualny dotyczący Szkoły Policji. W tym pomieszczeniu poczet sztandarowy przed rozpoczęciem jakichkolwiek uroczystości zabiera sztandar i udaje się wraz z kompanią honorową na plac apelowy. Zwracam też Państwu uwagę na to, że zachowując elementy tradycji i ceremoniału, w tym pomieszczeniu znajduje się miejsce, w którym goście honorowi uroczystości, czy to goście honorowi, przedstawiciele rządu, czy innych państw, czy policji, wpisują się do Honorowej Księgi Pamięci, a elementem wypracowanym w najstarszej szkole policji w Słupsku jest też odznaka honorowa i tutaj wszyscy ci, którzy są wyróżniani srebrną, numerowaną odznaką honorową, występują do jej wręczenia oraz wpisują się do Księgi Honorowej. I to jest zachowywanie tradycji przedwojennej szkoły z Mostów Wielkich. Kontynuacja jest najważniejszym elementem wychowania patriotycznego policjanta. Najtrudniej w odtworzeniu historii policji II Rzeczpospolitej, PRL-u i III Rzeczpospolitej było odtworzenie dokumentacji dotyczącej Mostów Wielkich, tej szkoły, którą my jesteśmy kontynuacją. I tutaj w tej części ekspozycji znajduje się wszystko to, co dotyczy Policji Państwowej oraz systemu szkolenia kandydatów na policjantów i podnoszenia kwalifikacji przez policjantów II Rzeczpospolitej. Zwracam Państwu uwagę, zwiedzając, na najważniejsze elementy. Mianowicie, że nie wiem, czy Muzeum Narodowe, czy Centrum Kultury Policji posiada oryginalny mundur. My dzięki darowiźnie jednego z wnuków przedwojennego policjanta mamy tutaj kompletny mundur policjanta oraz pełną dokumentację podręcznikową i świadectwa absolwentów międzywojennego okresu szkoły policji w Mostach Wielkich. Tych zdjęć jest, co prawda, są one miernej jakości. Robiliśmy wszystko, żeby technicy mogli je jak najlepiej odtworzyć. Niemniej pokazują one historię oraz to, co jest najważniejsze. Mianowicie są eksponowane nie tylko notatki, podręczniki, ale też i wyróżnienia. Policja zawsze była na pierwszej linii frontu walki nie tylko z przestępczością, ale w wychowaniu patriotycznym społeczeństwa. Tak jak poprzednio mówiłem o tradycji dotyczącej okresu międzywojennego Policji Państwowej, tak tutaj już ściśle jest dokumentacja dotycząca kadry i słuchaczy oraz sposobu szkolenia szkoły w Mostach Wielkich. Proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, że najważniejszym elementem w tej szkole na Kresach Rzeczpospolitej było to, że to była miejscowość, dla której szkoły wybudowano wodociąg, podstację energetyczną i mieli własne szambo wyprowadzające. Dzisiaj się wszyscy oglądający będą śmiali z tego, ale wtedy to było nowoczesny obiekt spełniający standardy niejednej wyższej uczelni na Kresach. Zwracam też uwagę na to, że i jak dzisiaj jesteśmy narodem, który ma bardzo duże poczucie humoru, wówczas też i zarówno policjanci, jak i kadra bardzo lubiła na wesoło podchodzić do historii dnia codziennego, jak i do wydarzeń politycznych i wyeksponowaliśmy także ministrów ówczesnych spraw wewnętrznych, którzy w sposób wesoły mówili, na przykład wspomnę o takiej rzeczy bardzo ważnej, mianowicie Sławojka, jak starsi mieszkańcy pamiętają, to było związane z potrzebą fizjologiczną i przywiązane zostało do generała Sławoja Składkowskiego. Proszę Państwa, ważnym elementem historii i kontynuacji historii dotyczącej tradycji policji jest zbrodnia katyńska. Udało się nam, dzięki przychylności zarówno kierownictwa, jak i resortu, udać się w roku 1993 na wyprawę, tak myśmy to nazwali, do Miednoje i byliśmy w nekropolii Miednoje koło Tweru oraz w samym Twerze przeszliśmy szlakiem, gdzie ostatnie chwile, jak w filmie Wajdy, żyli policjanci II Rzeczpospolitej przed rozstrzelaniem. Był to o tyle ważny dla mnie element, że nie tylko, że ja pojechałem, ale po prawie 30 latach znalazłem miejsce pochówku mojego dziadka, aspiranta Straży Granicznej placówki Chojnice w Wole 28A. Elementem najważniejszym tej uroczystości poza mszą ekumeniczną, złożeniem wieńców, było postawienie krzyża epitafijnego od społeczeństwa ziemi słupskiej i policjantów, który do dzisiaj funkcjonuje na trasie wejścia na teren nekropolii. Tak przy okazji udało mi się też uzyskać zezwolenie, żebym miał indywidualny krzyż epitafijny w dole, w którym został pogrzebany mój dziadek. Elementami przywiezionymi stamtąd do nas jest ziemia w takich urnach z Miednoje i to, co zobaczycie na placu apelowym, mianowicie jest nisza, w której jest też ziemia z nekropolii Miednoje przywieziona wraz ze stosowną tablicą. Na rzecz miasta pozwoliliśmy sobie także jako policjanci przygotować ziemię, która jest wmontowana w podstawę Krzyża Katyńskiego na cmentarzu komunalnym, a ja z drewna przywiezionego stamtąd wyrzeźbiłem tablicę pomordowanym na wschodzie policjantom i żołnierzom, która znajduje się w krypcie wejściowej poświęconej organizacjom patriotycznym i pozarządowym Kościoła Świętego Jacka w Słupsku.
Szkoła Policji, bez względu na to, czy jako CWMO, czy jako Szkoła Milicji Obywatelskiej, czy Ogólnopaństwowa Szkoła Szeregowych, wychowuje w duchu patriotycznym oraz wychowuje młodych ludzi, przygotowując ich do zawodu. Muszą być sprawni. Zwracam szczególną uwagę oglądającym na to, że jak kształtowała się droga edukacyjna szkoły, czyli od pierwszych podręczników, najstarszych, poprzez pierwsze notatki uczniów, po prostu jak zdobywali wiedzę. Zmieniało się to od 1945 roku w sposób widoczny, natomiast młodzi ludzie, którzy by dzisiaj przyszli, szukaliby gdzieś ekranu, smartfona. Niestety wtedy był ołówek kopiowy, książka i zeszyt i się z tego korzystało. I to dotyczy zarówno Szkoły Milicji Obywatelskiej, jak i wszystkich innych szkół tutaj funkcjonujących. Przy okazji elementem patriotyzmu i docenienia placówki, kadry i słuchaczy są wyróżniki, które otrzymała szkoła i między innymi tu są odznaczenia zasłużony dla poszczególnych regionów ziemi polskich, gdzie funkcjonariusze spełniali bardzo ważne zadania, czy to w czasie klęsk żywiołowych, czy zabezpieczenia imprez międzynarodowych. Szkoła była z tego znana. Natomiast po przeciwnej stronie znajdują się pamiątki i adresy od wszystkich naszych przyjaciół mundurowych z Europy, którzy albo u nas gościli, albo odbywali szkolenie, tak jak chociażby wymiana ze szkołą w Basdorf w Niemczech. Zwracam też szczególną uwagę, jak dokumentowaliśmy. Tutaj między gablotami znajduje się techniczny materiał dotyczący filmowania i dokumentowania pracy policjantów. Jak powiedziałem, ważnym elementem podnoszenia kwalifikacji jest sprawność fizyczna i na jednej ze ścian mamy dowody na to, że półmaraton policyjny Słupska Ustka-Słupsk, który miał swego czasu nawet patronat prezydenta Rzeczpospolitej, współzawodnictwo ogólnopolskie, finał Patrol Prewencji i współzawodnictwo Patrol Wydział Prewencji w zakresie sprawności fizycznej są też eksponowane, bo to jest liczący się dorobek szkoły, mając na uwadze fachowe przygotowanie policjantów do zawodu. Napomknę tylko króciuteńko, że na terenie szkoły w różnych obiektach starych znajdują się sale symulacyjne, czy to lokalu gastronomicznego, czy to rampy kolejowej, gdzie funkcjonariusz nie tylko zdobytą wiedzą się popisuje, ale w praktyce wykorzystuje ją tak, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli w serialu Policjanci i Policjantki czy W11.
Szanowni Państwo, policjant nie tylko musi być zdrowy, sprawny, wykształcony i posługiwać się umiejętnie środkami przymusu bezpośredniego, dbać o bezpieczeństwo obywateli, ale policjant musi także uczestniczyć w życiu publicznym. I tutaj eksponujemy elementy bardzo mocno związane ze Słupskiem, znane w całym kraju. Mianowicie fantastycznie funkcjonuje tutaj honorowe dawstwo krwi i szkoła wraz z kadrą oddaje niezliczone ilości litrów krwi. Słupski szpital, jak swego czasu powiedział dyrektor, nie mógłby funkcjonować operacyjnie, gdyby nie krew oddawana przez funkcjonariuszy policji i tutaj to dokumentujemy. To jest jedna strona ofiarności młodych ludzi i kadry tejże szkoły. Drugim elementem ofiarności i współpracy i współdziałania ze społeczeństwem jest współpraca ze szkołami, domami dziecka. Tutaj jest kampania paczki, tu jest kampania pomocy dzieciom, tu były fundowane książeczki mieszkaniowe, onego czasu jeszcze funkcjonujące w PRL-u. Tutaj opiekowaliśmy się dziećmi, które wychodziły z domów dziecka i startowały w dorosłe życie. I ta sala dokumentuje te wszystkie wyróżniki, oczywiście symbolicznie w formie opracowań, które pokazują, cośmy zrobili i jak mocno siedzimy w realiach pięknej ziemi słupskiej. Policjant się uczy, uprawia sport, działa na rzecz regionu, w którym przebywa i społeczeństwa ziemi słupskiej, ale policjant ma także pasję. I jedną z tych pasji prezentuję aktualnie, mianowicie mieliśmy tutaj fantastycznych kowali, których efektem działalności poza służbą w czasie wolnym są te tarcze, hełmy i ten symbol, który mógłby nawiązywać do tradycji pałki policyjnej, kiedyś pały madejowej, prawda, które wymierzało się sprawiedliwość. Jest to jeden z ciekawych elementów pasji kolekcjonerskiej i pasji pozazawodowej policjantów, którzy odbywali tutaj przeszkolenie w Słupsku.
Mówiłem o pasjach młodych policjantów, a teraz przedstawię pasję jednego z wspaniałych obywateli, już niestety nieżyjących miasta ziemi Słupska, mianowicie pana Czaplińskiego, który doceniając dorobek szkoły, przekazał Szkole Policji w Słupsku <clears throat> swój zbiór metaloplastyki dotyczący historii Orła Rzeczpospolitej. W szkole dokonaliśmy pełnej renowacji tego zbioru i od parteru w klubie Słuchacza wchodzący goście mogą obejrzeć całą historię Rzeczpospolitej od pierwszego orła piastowskiego po ostatniego orła Augusta Poniatowskiego, czyli moglibyśmy powiedzieć, że to jest lekcja historii na praktycznych dowodach dotyczących pasji kolekcjonerskiej naszego przyjaciela i darczyńcy pana Czaplińskiego. Każda lekcja historii, szczególnie naszych gości, którzy przychodzą, prezentowana przez przewodników ze szkoły, zaczyna się od historii orła, który jest tutaj wspaniale eksponowany. Proszę Państwa, elementem historii tego miejsca jest historia, gdy miasto Słupsk nazywało się Pomorenstolp. Udało nam się dzięki właśnie tym, jak wcześniej mówiłem, kolekcjonerom i pasjonatom odtworzyć nie tylko i wyeksponować historię Orła, ale też elementy związane z przedwojenną historią tego miasta. I jesteśmy, proszę Państwa, jako policja jedynymi, którzy z elementów z takiej części w oryginale znalezionej i z jednej podpory fotela odtworzyliśmy trzy fotele rajców miasta Słupska. Proszę sobie wyobrazić ciekawostkę, kiedy przychodzi prezydent miasta Słupska do tej sali i mówi, ależ to są nasze fotele rajców. Że chciałby, żeby do nich wróciły. Natomiast dzięki sprawnym rękom naszych rzemieślników, stolarzy, udało mi się odtworzyć te trzy fotele, które dzisiaj są dumą i są eksponowane w sali odpraw, centralnej sali odpraw kadry kierowniczej, fotele rajców miejskich oraz dwa fotele urzędnicze, tak zwanego aparatu urzędniczego dokumentującego posiedzenie rajców w Słupsku. Jest to o tyle ciekawe, że nawiązujemy nie tylko do tradycji Mostu Wielkiej, ale tradycji miejsca, czyli miasta, które wtedy nazywało się Pomorenstolp. Ważnym elementem, który na pewno będzie eksponowany w filmie, jest także dokumentacja dotycząca komendantów, bo tradycja związana jest z tym, kto kieruje jednostką.
I chcę wam powiedzieć, ja jako policjant, który 20 lat w tej placówce przepracował od podporucznika, z dumą mogę powiedzieć, że Słupsk miał szczęśliwą gwiazdę, mając na uwadze szefów. Ta placówka się do dzisiaj rozwija, do dzisiaj zachowała to, co jest najważniejsze, że jest matką szkół, ponieważ zachowuje tradycje mundurowe i zachowuje wszystko to, co się aktualnie, mając na uwadze resort, zmienia. Ostatnim elementem prezentowanym w bloku, w klubie słuchacza przy Muzeum Historii Szkoły Policji w Słupsku jest oratorium ekumeniczne dotyczące wszystkich wyznań. I chcę powiedzieć, to jest tak jak wcześniej mówiłem o tym, że szkoła idzie za aktualnościami, to młody człowiek przychodzący do szkoły, bez względu na wyznanie, może uprawiać praktyki religijne, do których nawiązywało CWMO pułkownika Płotnickiego, idąc pod oddziałami na lekcje, na msze i na lekcje religii. I to jest to pomieszczenie, gdzie każde wyznanie, każdy wyznający ją wiarę może uprawiać swoją praktykę religijną. Policja musi być, jak społeczeństwo, otwarta nie tylko na społeczne sprawy, na zmieniające się okoliczności, ale też na elementy wiary. I to jest jeden z przykładów dla wielu przybywających na przeszkolenie szokujące, że takie coś może być, ale tutaj ma się nauczyć nie tylko wiedzy fachowej, ale zachowania społecznego. A w zachowaniu społecznym element religii jest bardzo ważny. I to jest właśnie dowód takiej sytuacji, takiego pomieszczenia. Prawda, pokazujemy na końcu, będąc w sali tradycji w klubie słuchacza, to pomieszczenie, ale wchodzący tutaj do obiektu zaczynają od tego miejsca. I zwracam Państwu uwagę na to, że zachowujemy wszystko, co jest wymagane ceremoniałem. Mianowicie jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, jesteśmy w Rzeczpospolitej, mamy orły naszego przyjaciela, który nam je podarował i mamy wszystko to, co jest wymagane, żeby policja zgodnie z ceremoniałem funkcjonowała w Rzeczpospolitej. Bo słuchacz tej szkoły bez względu na rangę kursu, który odbywa, czy to jest podstawowy, czy specjalistyczny, musi wiedzieć, że policja stoi na straży nie tylko porządku i przestrzegania prawa, ale też stoi na straży zachowania tradycji Rzeczpospolitej.
Jesteśmy w filii sali tradycji i historii, mianowicie filii dotyczącej kryminalistyki i w tym pomieszczeniu znajduje się historia teczki kryminalistycznej, czyli tego sprzętu, które od 1946 roku funkcjonariusz dostawał, zabezpieczając miejsce zdarzenia. Wszystko to, co dzisiaj młodzi ludzie wiedzą i dotyczy wiktymologii, traseologii, dotyczy sprzętu i techniki, fonografii, wszystko co dotyczy zabezpieczenia miejsc przestępstwa. Ba, tu powiem taką anegdotę, rzeczywiście najczęściej na miejscu przestępstwa mamy ślady sprawcy, ofiary i przełożonych, którzy przeszkadzają nam zabezpieczyć policjantom miejsce zdarzenia, tak się zawsze mówiło. I proszę zwrócić uwagę tutaj oglądając, jaka technika nastąpiła. Tu był pędzelek, zabezpieczenie, linie papilarne, natomiast tu już mamy pełna dokumentacja techniczna, łącznie z zabezpieczeniem śladów różnego rodzaju, nie tylko obuwia, ale i opon i typowania sprawców z wszystkim. Oczywiście technika już w sposób istotny poszła do przodu, bo ja przypominam, że jesteśmy w szkole, która zajmuje się prewencją, nie stricte przestępczością kryminalną, ale każdy funkcjonariusz na miejscu przestępstwa, będąc pierwszy, powinien w sposób najbardziej zbliżony do środków, którymi dysponuje, zabezpieczyć miejsce zdarzenia. Obok znajduje się też ciekawostka, którą najczęściej oglądają rodzice zwiedzający naszą szkołę wraz z swoimi dziećmi, mianowicie dzięki pomocy i uprzejmości naszych słuchaczy z różnych stron kraju odtworzyliśmy wspaniałą dokumentację i aparaturę, która z cukru, wody i drożdży robi płyn rozweselający na całe życie. Mianowicie aparaturę bimbrowniczą. Też jest to ciekawostką tejże sali. Znajdujemy się przed blokiem dydaktycznym obok placu apelowego, gdzie odbywają się wszystkie uroczystości państwowe i resortowe w Szkole Policji. Zwracam Państwu uwagę na tą niszę, w której jest urna z ziemią z Miednoje. Poprzednio, do lat 90. na tej tablicy znajdowały się nazwiska tych funkcjonariuszy, którzy odbywali u nas przeszkolenie i zginęli podczas wykonywania obowiązków służbowych. Teraz tablica jest poświęcona tym, którzy zginęli w Miednoje w mundurze policyjnym I tych, którzy zginęli w latach 50., 60. i 70. Jest to ważny element też tradycji i historii, ponieważ każda uroczystość po jej rozpoczęciu, wprowadzeniu pocztu sztandarowego rozpoczyna się od złożenia wieńców jako dowodu szacunku i dumy z kontynuowania tradycji policji w II Rzeczpospolitej, w PRL-u i w III Rzeczpospolitej. Bo najważniejszym elementem dorobku państwa poza godłem i hymnem jest tradycja i historia. I Słupsk z tej historii jest dumny i dlatego pozwala sobie ją zaprezentować społeczeństwu i naszym gościom.
Przy okazji tego nagrania warto powiedzieć o jeszcze dwóch może mniej znanych aspektach, a mianowicie takim, że po pierwsze Szkoła Policji w Słupsku i ten teren, który zajmuje, to praktycznie fragment miasta, który od 1945 roku w ogóle się nie zmienił. Sam układ urbanistyczny, układ ulic, budynki są takie same, jak były w 1945 roku, więc ktoś, kto chciałby zobaczyć, jak wyglądało miasto przed 70 laty, śmiało może przyjść do Szkoły Policji w Słupsku i zobaczyć ten fragment miasta, który praktycznie jest niezmieniony już przez tyle dziesięcioleci. Warto również pamiętać o tym, że to właśnie Słupska Szkoła Policji jest alma mater dla Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie, ponieważ w 1945 roku, wtedy kiedy powoływano Centrum Wyszkolenia Milicji Obywatelskiej, to właśnie w Słupsku powołano Szkołę Oficerską, Szkołę Szeregowych i Szkołę Przewodników Psów Służbowych, a dopiero po 9 latach Szkoła Oficerska została przeniesiona do Szczytna. Także mówiąc o szkoleniu kadr oficerskich, warto pamiętać, że pierwsi oficerowie wychodzili właśnie stąd, z Grodu nad Słupią.